Bonjour. W 2019 roku mieliśmy pewne odstępstwa od normy. Ale pewnie powiecie, gorzej być nie może. <laughs> A nie! Udowodnię wam, że może! It's Żonobika time! Chciałem jeszcze tylko dodać, że wygraliśmy! Mamy milion podpisów pod inicjatywą Stop Killing Games! Dziękujemy wam wszystkim za pomoc! Tępe chuje! O tak! To, co kupiliście, będzie u was już na zawsze i nikt wam tego nie zabierze!
Zajebiście.
No dobra, misiaczki, wracamy do właściwej części filmu. Wiem, pewnie mi nie wierzycie, ale zobaczcie tu na ocenę. Proszę bardzo, 1 na 10. I don't want believe this to be what they rebooted this franchise for, seriously. Of all the cartoons that could <laughs> have made a reboot, Gormiti was the new opinion. And on top of that, a copy of <laughs> Power Rangers. It's serious. Okay, but they don't be surprised by the failure of this pile of manure. To jest dokładnie to, co powiedziałem. Że to praktycznie jest zupełnie inna kreskówka, a raczej inny serial. I to jest taką nieudolną kopią Power Rangersów. Not only was it bad that they made a live action that literally no one asked for, and it gets worse. <laughs> I heard that they spent a total of 16 milionów euro. 16 milionów euro na ten badziew wydali. Just to make this manure? Seriously, I don't want to. It's not possible. They <laughs> really want to bury this franchise. If that's what they come back for, it might as well have ended in this from <laughs> 2018 year. <laughs> Ja pierdzielę. Ale widzicie? Ludzie mają prawie tę samą opinię w tym momencie co ja. Serio. O, patrzcie, to jest jeszcze lepsze. I doubt it. It seems that the <laughs> animation was taken from some PlayStation 2 or 3 game. But it's obvious, no one cares, no one <laughs> will care, and this series is completely doomed to the fail. Chłop właśnie porównał tę serię do kiepskich <laughs> cinematików z PlayStation 2 albo trójki. As always, Italian production surprised me for bad, obviously.
To jest włoska. I don't care where the mon went, but seems horrible, bad sound, bad design, bad special effect, all is bad. Worse than American Power Rangers <laughs> low cost chapter. <laughs> And even the actors are less interesting than a simple <laughs> Turkish series. <laughs> 16 milionów euro wyrzucone w błoto. Przepraszam. 16 milionów euro wyrzucone w błoto. Kostiumy, które wyglądają jak biedne wersje tych z Power Rangersów. I jeszcze, <laughs> że to porównali ich aktorstwo do poziomu <laughs> tureckich seriali. A one są co najwyżej na poziomie takim, no, nisko średnim. Tak na dobry wypadek, tak średni, ale to zdarza się rzadko. Chyba że mówimy o telenowelach. The music also kills me because it appears from nowhere to just fill the silence. Dialogues also sound horrible and predictable, etc. Powiem tak, ja widziałem już ten trailer, ja wrzucę go wam bodajże jako link w opisie. Praktycznie tu chyba wszystko jest złe. Mówię, ja po 5 minutach już nie mogłem w ogóle tego oglądać. Praktycznie wszystko tu jest skonstruowane źle. Główny złoczyńca wygląda, jakby to był Obscurio po naprawdę kiepskim treningu, jeszcze z anoreksją. Jeżeli nie pamiętacie, kim był Obscurio, Obscurio był władcą ciemności w starej serii Gormiti, a on po prostu wygląda jak jego naprawdę biedna wersja. Ewentualnie wygląda jak jakiś, nie wiem, daleki kuzyn Rito od razu z Power Rangers, tylko że zamiast korony, znaczy się tej czapeczki z dwoma rogami, to on ma rogatą koronę zrobioną z kości. Wygląda to tragicznie i szczerze mówiąc to, tak jak tutaj przeczytałem wam, to nie są Gormiti, no. Zobaczcie, nawet wam pokażę, proszę. Gormiti, Nouvelle Generation, Une Nouvelle Ere, Episode 1, zobaczcie, to z tego co pamiętam to jest jakaś kurna wysłanniczka. Zobaczcie, kurde, nie ma tutaj praktycznie żadnej postaci, która przypomina Gormitę. Te miasta wyglądają dziwnie, jakby one nie pasują designem praktycznie do świata Gorm.
Mamy tutaj bardzo dużo elementów metalowych, wręcz technologii. Tylko że na Gorm jakby nie było stricte czegoś takiego. Były świątynie dość stare, jeżeli chodzi o tę starszą generację. Jeżeli chodzi o nowszą, no to były to instalacje starożytnych. Więc to było też i wytłumaczone. Co tutaj? Ja kuźwa nie wiem, co to w ogóle jest. O, proszę bardzo. Tu z tego co pamiętam, to fabuła jest taka, że to jest jedna z księżniczek chyba i ona musi uciekać przed tyranem. Jak żeby to było oryginalne. I zobaczcie, to jest Gorm. Czy wam to przypomina Gorm? Mi to przypomina jedno z miast z na przykład Power Rangersów w kosmosie. Nie wiem, czy oglądaliście, ale powiem w skrócie, że kiedyś Power Rangersi opuścili Ziemię, aby pokonać tam ostatecznego złego, który porwał Zordona razem z... Kurde, już nie pamiętam dokładnie, w każdym bądź razie było takie miasto. Szczerze mówiąc, to nie wygląda dobrze. Zobaczcie zresztą na te kostiumy. Zresztą ja wam to puszczę. To już ten Gormita Wiatru wygląda lepiej, ale tak szczerze, no zobaczcie. To nie wygląda jak Gorm. To nie wygląda, jakby to coś było z Gorm. Wygląda to, jakby to była jakaś krzyżówka, kiepska krzyżówka Power Rangersów z, nie wiem, jakby ktoś próbował połączyć Bionicle z Gormitami. I to <laughs> bardzo, bardzo nieudolnie. A, jeszcze pokażę wam te kostiumy dokładnie. No, szczerze mówiąc, o, tamten już wyglądał nieco lepiej. O, ten już wyglądał całkiem spoko, ale to... Boże o, ten już wyglądał całkiem spoko, ale sama reszta wygląda badziewnie. Tak tanio. Ten jeszcze jest fajny. Dlaczego złe postaci wyglądają najlepiej niż oni, kurwa? Wydaliście tyle pieniędzy, a tylko ci zanimowani, mniejsi złoczyńcy wyglądają lepiej niż główni bohaterowie. O! Jeszcze ten. Wygląda jak kitowiec, któremu dowalili jeszcze taki rycerski hełmik i pomalowali go najtańszą farbą. Jakie to jest obrzydliwe. Te kostiumy to jest... Ja pierdzielę, to badziew. Szczerze mówiąc, to jest poziom tych... Nie, wróć! Szczury laboratoryjne, czyli taki serial, który kiedyś Disney Channel wypuszczał, miało o wiele lepsze kostiumy i wyglądały mniej badziewnie niż to, a to jest tragedia. To jest po prostu żenada. Nie wiem, oni tu próbowali powtórzyć sukces z... No... Oni tu próbowali powtórzyć sukces z Niepokonanych Władców Sił Natury. Ja jeszcze wam pokażę tu chwilę. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy mi to wywali. O, ten tu wygląda... No...
Niezbyt najlepiej. No, to wygląda po prostu jak gorsza wersja Rangersów. O, proszę bardzo, jest i brat Obscurio. Zobaczcie, jak to wygląda, kurwa. Przecież to jest tragedia. Nie pamiętam tylko, jak on się nazywa, ale wystarczyło na to spojrzeć. To nie jest moje Gorm. To jest kompletne odejście od pierwotnej konstrukcji świata. Z 2019 bynajmniej mieli na to wytłumaczenie i to wyglądało dobrze. Tak, zgadza się. Te jeszcze wcześniejsze, nowsze Gormity wyglądały całkiem spoko. Naprawdę. Po trzecim sezonie ja chciałem zobaczyć czwarty, ale niestety nie doczekaliśmy się. A tu to jest po prostu okropne. Ale to wyszło z tego 8 odcinków. Mam nadzieję, że jak najszybciej te 16 milionów zostanie przewalone w błoto. A ja bardzo żegnam się z Państwem. Bardzo się cieszę, że mogłem tutaj z Wami być i opowiedzieć moją opinię na temat tego, no tego czegoś to. To jest... Ble! To jest okropieństwo. Komentujcie, subujcie, ocencie to w ogóle, bo ja jestem bardzo ciekawy, co wy o tym myślicie. Bo ja jestem zdołowany. Do usłyszenia. Do zobaczenia.